Wyobraźcie sobie Państwo Beskidy miodem płynące. Czy chcielibyście, aby nasza okolica była przyjazna dla pszczół? Fundacja Zaangażowani kropka p l chce, żeby tak było. Do projektu zaprosiła dużych partnerów. Patronem przedsięwzięcia jest Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi, wielkie i małe firmy, potężne instytucje finansowe, politycy, no i najważniejsze gminy i aktywni ich mieszkańcy. Wokół nas jest wiele miejsc, które kiedyś były zagospodarowane, a obecnie stoją odłogiem.
Kiedy spoglądamy na nasze piękne góry, bo są piękne, to na pewno, na pewno niepokoi jedno. Łąki zarośnięte. I to nie są takie góry, jakie pamiętamy z dzieciństwa.
Przede wszystkim łąki to dzikie wypalanie traw, które mogą być zagrożeniem dla życia człowieka i dla domostw. A barszcz Sosnowskiego sam w sobie jest niebezpieczny, gdyż emituje niebezpieczne związki eteryczne, które powodują poparzenia i różnego typu uszkodzenia ciała.
Kampania jest bezpłatna, nikogo to nic nie będzie kosztować. Działamy, działamy na rzecz naszego społeczeństwa, działamy na rzecz proekologii na Żywiecczyźnie.
Startujemy już od tego roku, zaczynając od likwidacji barszczu Sosnowskiego, jak również od kampanii informacyjnej, jak przystąpić do naszego projektu.
Oczywiście pięknie wykosimy te wszystkie, brzydko mówiąc, chaszcze, które rosną. Zrekultywujemy, obsiejemy łąkami i będziemy to utrzymywać przez okres pięciu lat.
Będziemy również starać się za, zalesiać teren, czyli sadzić drzewa miododajne, jak lipy, akacje w takich miejscach szczególnych, gdzie, gdzie są jakieś jary, miejsca takie niedostępne.
Często zwracamy się do mieszkańców, żeby wykaszali swoje, swoje działki. Różnie to z tym, z tym wygląda. Natomiast w tej chwili, skoro będą mieli okazję i będą mieli ofertę bezpłatnego wykaszania tychże nieużytków i w zamian za w tych miejscach będą rozwijane łąki kwietne, to rzeczywiście jest to, jest to niebywała okazja i trudno byłoby, żeby z niej nie skorzystać.
Kolejna świetna inicjatywa Fundacji Zaangażowani kropka p l. Kwietne łąki z jednej strony to piękny obraz, który ma każdy przed oczami, kwietna łąka, na której są pszczoły i możemy na niej spędzać czas, ale to też bardzo ważne działanie proekologiczne, ale też związane z bezpieczeństwem.
Niestety barszcz Sosnowskiego jest to bardzo inwazyjna roślina, bardzo specyficzna. Najlepiej podejmować wczesną wiosną działania, aby likwidować sadzonki i wszystkie rośliny, które no niestety porastają Brzegi i tereny położone blisko właśnie zbiorników, blisko potoków górskich i rzek. No to są obszary, które są ogólnie dostępne, korzystają z nich mieszkańcy, korzystają turyści. Jest to roślina, która zagraża naszemu zdrowiu i bezpieczeństwu, dlatego myślę, że każdemu leży na sercu, aby podjąć właściwe i skuteczne działania, aby likwidować barszcz Sosnowskiego.
My będziemy stosować tylko walkę mechaniczną, czyli wykaszanie tych barszczy Sosnowskiego, także nie będzie to, nie będzie to szkodliwe i dla środowiska, przede wszystkim dla, dla pszczół.
W projekt zaangażowane są cztery gminy: Gilowice, Łękawica, Lipowa oraz Łodygowice.
Wszystkie te tereny zostaną zrekultywowane, zostaną obsiane nasionami miododajnymi i można się już domyśleć, że te nasiona miododajne dadzą piękne, kwietne łąki.
Kwietne łąki to więcej pożytku, więcej pożytku to więcej pszczół, a pszczoły to życie.
Bez pszczół nie ma życia.
Myślę, że pszczoła to jest taki symbol znaczący, że jeszcze istnieje środowisko i my jeszcze mamy szansę być tutaj na tej ziemi.
Nie będzie tych wspaniałych owadów, nie będzie również nas, ludzi.
Dlaczego pszczoły mają coraz mniej pożytku?
W środowisku wsi, gdzie, gdzie są pasieki, no jest coraz mniej drzew owocowych, drzew miododajnych, czyli lip, różnego rodzaju akacji, które rosły przy, przy drogach, sadów. Te, te drzewa często już zostały wycięte albo są wycinane z różnych powodów, na przykład poszerzania dróg, czy, czy tam budowania nowych jakichś chodników, a na to miejsce nikt nie dąży do tego, żeby uzupełniać to jakimiś nowymi nasadzeniami.
Niestety działalność człowieka spowodowana rozwojem przemysłu czy coraz większym zurbanizowaniem naszych miast i wsi, używaniem środków ochrony roślin spowodowała, że codziennie, co roku wymiera setki tych pożytecznych owadów.
Pszczoły i pszczelarstwo, które rozwija się tutaj w powiecie żywieckim, jest bardzo ważne. Uważamy, że to, co my będziemy czynić, czyli zagospodarujemy te tereny, które są terenami opuszczonymi, zdegradowanymi, terenami zachwaszczonymi, czyli terenami, które nie są wykorzystywane na ten moment rolniczo.
Jako powiat żywiecki od początku uchwalenia i przyjęcia strategii rozwoju pszczelarstwa w powiecie żywieckim angażujemy się we wszystkie projekty, które wspierają pszczelarzy i pszczelarstwo na Żywiecczyźnie. To bardzo ważna dziedzina z różnych punktów widzenia, ale również tego tradycyjnego podejścia, również rozwoju pszczelarstwa jako bardzo ważnego narzędzia, instrumentu ekologicznego.
W powiecie żywieckim w dziesięciu kołach Polskiego Związku Pszczelarskiego zrzeszonych jest ponad czterystu pszczelarzy, a każdy z nich ma kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt pni rodzin pszczelich. To już robi liczbę, dlatego musimy działać.
Aby owady, głównie pszczoły, miały pożytek na miód, bo tego niestety nam w tym terenie brakuje.
Jedna rodzina pszczela y, potrzebuje na przeżycie jednego roku około osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu kilogramów miodu.
Jak przeliczymy to na około siedem tysięcy rodzin pszczelich w powiecie, to potrzebnego pożytku robią się już tony.
Coraz bardziej dostrzegamy potrzebę promowania naszych pszczelarzy, pszczelarstwa i chcemy jako gmina przyczynić się do tego, aby te osoby, które mają swoje pasieki na terenie naszej gminy, mogły z tych kwietnych łąk korzystać.
Do dużych partnerów projektu należy na przykład Browar Żywiec.
Browar Żywiec od lat stara się być blisko społeczności, blisko społeczności Żywca. My jesteśmy mocno zakorzenieni w lokalnej kulturze. Browar już od ponad stu sześćdziesięciu lat wspiera lokalną społeczność. Chcemy w pierwszej kolejności dbać o środowisko i chcemy, żeby nasza działalność wspierała to wszystko, co lokalnie się tutaj dzieje.
Pszczoły wiadomo, że są niezbędne dlatego, żebyśmy mogli żyć w zdrowiu w przyszłości, a tutaj są nasi pracownicy, są nasi mieszkańcy, więc wszystkie inicjatywy tego typu z przyjemnością wspieramy.
W akcję zaangażowana jest też Katowicka Specjalna Strefa Ekonomiczna.
Oprócz tego, co robimy na co dzień, ściągamy inwestorów z całego świata, nie tylko z Polski, tworzymy miejsca pracy, to chcemy właśnie też pokazać nasz region, nasz piękne województwo śląskie, z tej tradycji, z tego pięknego miejsca, jakim jest Beskidy, Beskidy miodem płynące. Chcemy zaangażować się i pokazać, że z jednej strony tworzymy jedną z najdynamiczniej rozwijających się podstref na Żywiecczyźnie, w, Radziecho-, w gminie Radziechowy-Wieprz, ale też właśnie brać udział w takich wydarzeniach, pokazać, że przecież pszczoły to jest nasz początek i też nasz koniec. Jak kiedyś Einstein powiedział, że jeśli nie będzie pszczół, nie będzie nas, ludzi.
A to już Polskie Wody, zlewnia w Żywcu.
Dobro wspólne, jakim jest naturalne środowisko, dbanie o czystą naszą wodę górską i wszystkie nasze rzeki, dbałość o czyste powietrze oraz o to, aby nasze łąki, zwłaszcza położone nad brzegami rzek i potoków górskich, były pokryte łąkami kwietnymi, a nie barszczem Sosnowskiego.
Imprez, które warto wspierać, warto wspierać nie tylko dlatego, że odbywa się w naszym regionie, ale warto wspierać również dlatego, albo przede wszystkim dlatego, że pokazuje, jak wielkie znaczenie mają pszczoły w życiu człowieka.
Do naszego projektu może się zgłosić każda osoba z terenu Żywiecczyzny posiadająca nieużytki. Oczywiście przystąpienie do naszego projektu jest bezpłatne.
Niech tam będą prawdziwe kwiatki polne, niech te łąki wyglądają naprawdę ładnie, żebyśmy się nie tylko cieszyli Górami, ale też pięknymi łąkami.
Inicjatywa jest na terenie naszej gminy, to wszechmiar ją popieram i myślę, że każdy z mieszkańców będzie popierał przy okazji. Zadbamy też o środowisko i o naszą przyrodę i przede wszystkim to, co jest najważniejsze, to nasze pszczoły.
A te wszystkie działania mają jeden cel. Zasadzić jak najwięcej roślin miododajnych, wspierać pszczelarstwo, wspierać pszczelarzy, a przy okazji zadbać o nasze środowisko.
Jeżeli Państwo dysponujecie nieużytkami, jeżeli Państwo chcecie zwalczyć barszcz Sosnowskiego, który rośnie na Waszych terenach, zapraszam Was serdecznie do współpracy i do zgłaszania tego faktu do naszej gminy. Myślę, że razem damy sobie radę pokonać tę inwazyjną roślinę, a zarazem upiększymy tereny naszej gminy.
Jeżeli macie nieużytki, nie gospodarzycie na tych polach, proszę zgłaszać się, czy za pośrednictwem gminy, czy też za pomocą fundacji, abyśmy te nieużytki zagospodarowali w właściwy sposób.
Każdy, kto ma jakiekolwiek obawy, w każdej chwili może odstąpić od projektu bez żadnych konsekwencji.
Kwietne łąki potrzebują czystej, krystalicznej górskiej wody. Dlatego zachęcam serdecznie. Włączcie się Państwo do współpracy przy realizacji tego projektu. Zadbajmy, aby tereny położone blisko rzek były ukwiecone i pełne pszczół.
W ramach projektu przewidziane są też festyny, spotkania z mieszkańcami i akcje medialne. Kiedy jesteśmy wszyscy razem zaangażowani, a nawet zaangażowani kropka p l, to efekt jest murowany. Jeszcze raz zapraszamy.
Im więcej tych drzew, tym więcej owoców, tym więcej pszczół, bo jak nie będzie pszczół, to nie będzie nas.
Zgłoś swoje nieużytki do bezpłatnego wykaszania, a my zmienimy je w kwietne łąki.
A przy okazji pomożemy pszczołom.